Od Krakowa jechoł Jasio, już był biały dzień, już był biały dzień. Napotkał ci ôn Kasieńkę, jak pieleła lin. Da, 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 napotkał ci ôn Kasieńkę, jak pieleła lin. Dzień dobry ci, moja Kasiu, brudne nogi mos, brudne nogi mos. Dzień dobry ci, mój Jasieńku, a ty w karty gros. Da, da, na, dzień dobry ci, mój Jasieńku, a ty w karty gros. A jo pójdę do jeziora, umyję nogi, umyję nogi. A tyś przegroł 100 talarów, będziesz ubogi. Da, da, na, a tyś przegroł 100 talarów, będziesz ubogi. Ja przegrałem 100 talarów, to jest niewiele, to jest niewiele. A tyś głowy nie cesała cztery niedziele. Da, da, na, a tyś głowy nie cesała cztery niedziele. A co ci to, mój Jasieńku, do mojej głowy, do mojej głowy? A jak ci się nie podobōm, idź se do wdowy. Da, da, na, a jak ci się nie podobōm, idź se do wdowy. Bo u wdowy chleb gotowy, serce jarzyste, serce jarzyste. A u panny tego ni ma, serce jest czyste. Da, da, na, a u panny tego ni ma, serce jest czyste. A jo wdowy nie kochałem i kochać nie chcę, i kochać nie chcę. Pierwsze moje zakochanie w tobie, pilarce. Da, da, na, pierwsze moje Kochanie, w tobie pilarce, a ja wdowy nie kochałem, kochał nie będę, kochał nie będę. Ciebie, dziewce, pokochałem i kochał będę. Dada na ciebie, dziewce, pokochałem i kochał będę.